Cześć kochani, dzisiaj porozmawiamy o insulinooporności. Czy można cofnąć ją dietą? Dużo treści merytorycznych, ale oczywiście pyszny przepis na zdrowe, zdrowe podkreślam, śniadanie białkowo-tłuszczowe. Pamiętajcie, żeby subskrybować kanał i koniecznie zostawić kciuk do góry. Insulinooporność, leczenie dietą. Czy dietą da się wyleczyć w ogóle insulinooporność, czy to tylko wspomaganie leczenia? No ja bym się pokusiła, że się da, przynajmniej na samym początku, jeżeli ją rozpoznamy, to możemy turbo działać dietą, aktywnością fizyczną, dobrą suplementacją, uśmiechem, pozytywnym nastawieniem do tego, żeby wyleczyć tą insulinooporność, bo insulinooporność można cofnąć. Stan przedcukrzycowy też można cofnąć, ale cukrzycy to my już nie cofniemy. Jak zadziałać dietą w insulinooporności? Przede wszystkim ważna jest regularność posiłków, około czterech posiłków w ciągu dnia, dłuższe przerwy między posiłkami, cztery godziny są zalecane. Dlaczego? Żeby nasza trzustka mogła sobie odpoczywać, bo jak się zmęczy, no to wpadnie w cukrzycę. E, dlatego ważne, żeby też nie jeść między posiłkami, nie podjadać. Jak chcecie wypić kawkę, czarna ok, bo nie ma kalorii, ale już z mleczkiem czy jeszcze z innymi dodatkami stanowi kolejny posiłek i znowu uaktywnia trzustkę do naszej pracy. Bardzo ważne jest, wszyscy to wiedzą, dieta o niskim indeksie glikemicznym. To jest moja ulubiona dieta. W sumie stosuję ją u większości pacjentów, bo to zdrowe zasady żywienia. Dieta z niskim indeksem glikemicznym, oczywiście odrzucamy wszystkie białe rzeczy, czyli białe pieczywko, drobne płatki typu na przykład owsiane, błyskawiczne, czy kukurydziane, czy jakieś słodkie, to już nie mówię, bo to chyba każdy wie. Biały ryż, biały makaron, kasza typu kuskus, czy kasza manna, bo to zwykła mąka pszenna. No i właśnie ta mąka pszenna do placków, naleśników, pierogów, nasza trzustka tego nie lubi, nasz cukier w organizmie też tego nie lubi. Zadbajmy o odpowiednią ilość warzyw w diecie, jak najwięcej surowych. Troszkę zminimalizujmy te warzywa z wysokim indeksem glikemicznym, czyli gotowana marchewka, gotowany burak, dynia, kalarepa, bób ma wysoki indeks glikemiczny, kukurydza, to na pewno, to sam cukier, ale też bez przesady. Jeżeli wdrożymy te produkty, wkomponujemy w posiłek, to indeks glikemiczny się obniża, czyli zawsze te produkty z wyższym indeksem glikemicznym łączymy na przykład ze źródłem białka albo ze źródłem tłuszczu. Ta zasada przede wszystkim tyczy się owoców, czyli banan, winogrona, mango, słuchajcie, ma najwięcej cukru ze wszystkich owoców. E, dodatkowo suszone owoce, arbuz, czereśnie. Jak najbardziej trochę możemy zjeść tych owoców, ale połączmy na przykład z nabiałem, z orzechami, z masłem orzechowym w owsiance.
Jeżeli chodzi o nabiał, nie ma konieczności odstawiania nabiału, ale nie pijmy samego mleka przy insulinooporności, bo jest coś takiego jak indeks insulinowy, czyli mleko ma wysoki ten indeks i szybko podnosi również insulinę, ten wyrzut insuliny w, w naszym organizmie. Osoby z insulinoopornością powinny na pewno jeść większe ilości białka, czyli chude mięso, ryby morskie, rośliny strączkowe, jajka. To wszystko jak najbardziej jest bezpieczne, dobre tłuszcze roślinne, orzechy, garść dziennie zapobiega przed rozwojem cukrzycy. No i co jest ważne? Oczywiście słodycze. Im mniej, tym lepiej. No nie ma co ukrywać, ale dobry słodycz dla osób z insulinoopornością to oczywiście gorzka czekolada. Minimum siedemdziesiąt procent. I wiadomo, że jak od czasu do czasu coś tam się zdarzy słodkiego, to świat się nie zawali, ale ogólnie dbajmy o tą zasadę osiemdziesiąt do dwudziestu. osiemdziesiąt procent turbo zdrowo, dwadzieścia procent odpuszczanie, bo to jest dla naszej głowy. Kolejna zagwozdka w diecie z, dla osób z insulinoopornością to czy powinniśmy jeść tylko śniadania białkowo-tłuszczowe bez węglowodanów. No, badania pokazują, no, nadają takie mieszane uczucia. E, to wszystko zależy od nas, jak wolimy, jak bardziej czujemy sytość, e, po, po jakim posiłku. Ja e, dzisiaj szykuję placki z siemienia lnianego z taką pastą, więc będzie to śniadanie białkowo-tłuszczowe i chcę Wam pokazać, że to śniadanie białkowo-tłuszczowe to nie musi być jajecznica z boczkiem, czyli nie musi być coś, co zawiera dużo tłuszczów nasyconych, a badania pokazują, że one również sprzyjają insulinooporności. Bardzo ważne jest wprowadzenie różnych produktów, które mogą pomóc nam obniżyć stężenie glukozy w naszym organizmie. Morwa biała do picia albo do jedzenia. Ja bardzo często używam morwy białej w moich przepisach, już zauważyliście. Cofnijcie się do przepisu na pastę z fasoli z morwą albo sałatkę z komosą i z morwą, była przepyszna. Na pewno ogórki kiszone, sok z cytryny, czyli wszystko, co kwaśne, też trochę reguluje tą gospodarkę węglowodanową w naszym organizmie. I bardzo fajna rzecz, berberyna. To jest taki związek z tych wszystkich fioletowych owoców, czyli najzdrowsze owoce dla osób z insulinoopornością, borówki, jeżyny, maliny, jagody, wszystko co fioletowe, nawet figi świeże, ale nie suszone, bo tam jest dużo cukru. Berberynę można też używać e, jako suplement diety, ale uważajcie, bo jeżeli przyjmujecie metforminę, czyli lekarstwo na insulinooporność, to już nie możemy brać berberyny, bo one działają bardzo podobnie. Jeżeli nie bierzemy leków, jesteśmy na początkowym etapie, jak najbardziej berberyna jest super. Dodatkowo zmniejsza ochotę na słodkie, natomiast może wywołać pewne problemy żołądkowo-jelitowe, tak samo jak metformina.
Ale y, można brać odpowiedni zestaw probiotyków z odpowiednimi szczepami. Ja wrzucałam rolkę u siebie na Instagramie na ten temat, cofnijcie się do niej koniecznie, e, albo e, napiszcie w komentarzu, też się odezwę na ten temat. E, I sport, sport, sport. Aktywność fizyczna uwrażliwia komórki na insulinę, więc połączenie aktywności fizycznej, dobrej suplementacji i przede wszystkim diety naprawdę może zdziałać cuda. Startujemy ze śniadaniem, bo śniadanie to najważniejszy posiłek w ciągu dnia. O której godzinie go zjecie nie ma znaczenia, tak pokazują badania, ale ważne jednak, żeby ono było, bo zwiększa koncentrację i zmniejsza ochotę później na najadanie się wieczorem. Zaczynamy od siemienia lnianego. Siemię lniane to bomba kwasów omega trzy. Ja wcześniej namoczyłam siemię lniane w szklance wody i teraz miksujemy siemię lniane. Mąka kokosowa albo migdałowa, czosnek granulowany, pieprz, sól. W międzyczasie, kiedy rozgrzewa się olej, przygotujemy pastę do placków. Awokado, tarte na tarce jajko, szczypiorek, chili i sok z połowy cytryny. Nakładamy placki. Można je też piec w piekarniku. Nakładamy na placki naszą pastę wcześniej przygotowaną. I na koniec kiełki rzodkiewki. Ja zawsze jem te placki na śniadanie, bo są fajne, sycące, delikatnie chrupiące i wegańskie. Ta wersja nie jest wegańska, bo pasta ma jajko, ale podobną pastę robiłam wcześniej w ramach drugiego śniadania dietetycznego. Cofnijcie się też po ten przepis. Super się komponuje, moi pacjenci uwielbiają ten przepis. Dajcie znać w komentarzu, czy borykacie się z insulinoopornością. Jeszcze czekam na Wasze dodatkowe pytania, bo na pewno się urodzą po tym odcinku. Wpadajcie na mojego Instagrama i do zobaczenia!